Cześć i dzień dobry, witam we vlogu. Tutaj za mną bardzo fajna kawiarnia w Nowej Hucie, nazywa się Kawa, Kwiaty i Warsztaty. Bardzo miłe miejsce, jeżeli ktoś by chciał zajrzeć tutaj, to polecam, bo jest bardzo miło i przyjemnie, cicho. Panie sprzedają kwiaty tam, można się napić kawki, bardzo spoko. Ja tutaj dzisiaj byłem dlatego, że przygotowuję się do studium biblijnego, które mamy dzisiaj, więc nie mam w ogóle dzisiaj za dużo czasu, bo właśnie tutaj trochę posiedziałem, postudiowałem sobie Księgę Jonasza, bo ją teraz omawiamy. I teraz chciałem trochę się z wami podzielić jednym tematem, a później właśnie to wieczorne studium mamy, więc szybka sprawa dzisiaj. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, jak możemy być zbawieni i ta odpowiedź jest trochę przewrotna, dlatego dobrze, żebyście przesłuchali ten filmik przynajmniej do tej drugiej opcji, bo są dwie opcje. Jakie mamy możliwości? Po pierwsze sprawa jest teoretycznie bardzo prosta. To znaczy, musisz być dobrym człowiekiem. I większość osób powie, że spoko, że taki układ im pasuje. Ale czekaj. Być dobrym człowiekiem to znaczy nie popełnić ani jednego grzechu, ani jednego przewinienia, nie zrobić ani jednej złej rzeczy, ani razu nie skłamać, nie ukraść niczego, nie popatrzeć na jakąś kobietę z pożądliwością i tak dalej. Nie zrobić tego ani razu od momentu swojego urodzenia do momentu swojej śmierci. Każdego dnia, w każdej minucie, w każdej sekundzie trzeba być idealnym. To jest definicja dobrego człowieka. Więc sprawa wcale nie jest taka prosta, jak się na początku, na pierwszy rzut oka wydaje. Kara za grzechy musi się odbyć, ktoś ją musi zapłacić. Jeżeli jesteś grzesznikiem, tak jak ja jestem grzesznikiem, to ta kara powinna być zapłacona przez nas, czyli powinniśmy trafić do piekła na wieczność. Ale jest taka możliwość, że tą karę weźmie ktoś inny. Jeżeli znajdziesz kogoś, kto jest całkowicie sprawiedliwy, czysty, nie popełnił ani jednego grzechu, jest perfekcyjnie dobry i namówisz tą osobę, żeby wzięła twoje grzechy na siebie, to wtedy ty będziesz uwolniony. To znaczy ta osoba jest czysta, jest usprawiedliwiona przed Bogiem, bierze winy na siebie, ponosi kary, czyli trafia do piekła, ale dzięki temu ty jesteś zbawiony. I teraz pytanie, po pierwsze, czy można znaleźć taką osobę? Odpowiedź oczywiście jest taka, że nie, nie ma takiej osoby, która by była całkowicie dobra i czysta i sprawiedliwa przed Bogiem. Po drugie, nawet gdyby taka osoba była, to nie ma szans, żeby nie skorzystała z opcji pójścia do nieba, a poszła do piekła. Ale w tym wszystkim jest jeden wyjątek.
Odpowiedzią na nasz problem jest Jezus Chrystus. Wiele osób traktuje chrześcijaństwo jako jakąś tam religię, rytuały, które trzeba wypełniać i tak dalej. Jesteśmy tego nauczeni od dziecka i już nam to w większości obrzydło. Ale chrześcijaństwo sprowadza się do właśnie tej jednej rzeczy, że my sami jesteśmy grzesznikami. Powinniśmy sprawiedliwie trafić do piekła za nasze grzechy i nie ma opcji, żeby stało się inaczej. Nie ma nikogo, kto by mógł nas zastąpić. Sami nie zasługujemy na to, żeby trafić do nieba. Ale przychodzi Jezus. Jezus przeżywa jako człowiek, Bóg człowiek, całe swoje życie tutaj na ziemi, bierze nasze grzechy na siebie, umiera na krzyżu i dzięki temu te grzechy, które poniósł na krzyż, są spłacone tym, którzy w Niego uwierzą. Jezus mówi w Ewangelii Jana: Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. I właśnie Jezus jest jedyną drogą, jedyną możliwością do tego, abyśmy byli zbawieni. Sami nie możemy siebie usprawiedliwić, ale Jezus oferuje nam zbawienie przez to, że w Niego uwierzymy. Jeżeli uwierzymy, odwrócimy się od grzechów, oddamy swoje życie pod panowanie Jemu, będziemy Mu służyć, On będzie nas przemieniał, upodobniał do siebie i przed Bogiem Ojcem kiedyś po śmierci będziemy czyści, tak samo jak On jest czysty. Bóg nie będzie widział grzechów, które popełniliśmy. Będziemy usprawiedliwieni sprawiedliwością Chrystusa i będziemy mogli spędzić wieczność nie w piekle, na które zasługujemy, ale w niebie, na które nie zasługujemy, ale dzięki Chrystusowi możemy tam być. Dlatego bardzo mocno zachęcam Cię i proszę Cię, abyś przemyślał to, co dzisiaj mówiłem, abyś wziął Pismo Święte, czytał, abyś przyszedł do Boga, bo Jezus jest jedyną naszą nadzieją. Dziękuję za ten poświęcony czas, za te kilka wspólnych minut. Ja uciekam już do domu, żeby się trochę ogarnąć, a później na studium biblijne, o którym wspominałem. A my widzimy się, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu. Jeżeli filmik się podobał, to oczywiście zostaw łapkę w górę, napisz może komentarz. Nie mówię tego dlatego, że bardzo chcę ich <laughs> dużo nazbierać, ale po prostu to działa na algorytmy YouTube'a. Im więcej jest reakcji, tym film się lepiej roznosi, a na tym mi zależy, żeby jak najwięcej osób słyszało o Chrystusie, Ewangelię. Więc jeżeli to nie problem, oczywiście, jeżeli Ci się film podobał, to będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym odcinku.